Generałowi wojsk rodzi się wnuk. Wysyła więc podwładnego, aby zobaczył to dziecko. Po powrocie generał się pyta, jaki jest ten dzieciak? Podobny do pana. Czyli jaki? Mały. Łysy i ciągle się drze. Sierżant do żołnierzy, kto chce pojechać na wykopki ziemniaków na polu siostry generała? Zgłosiło się dwóch. Dobra, pozostali pójdą na piechotę. Kowalski poszedł na komisję poborową. Po badaniach wziął go na rozmowę seksuolog. Narysował mu kółko. Kowalski, co to jest? Goła baba. Narysował mu kwadrat.